Cześć widzowie, witam was w dosyć nietypowym filmie, ponieważ dzisiaj o dziwo nie ma żadnego filmiku z Minecrafta, tylko to jest filmik z Robloxa. Filmik zawiera bardzo wiele emocji, więc polecam oglądać od początku do końca, bo naprawdę wyszedł bardzo ciekawie. Ogólnie to nie wiem, czy taki format wam się spodoba, możecie dać znać w komentarzach, no i co, zaczynamy. Ogólnie to początki wiadomo, nie były za ciekawe, bo musiałem się zapoznać z tą grą, co zajęło mi naprawdę długo i robiłem totalnie randomowe rzeczy, ale dosyć szybko zaczaiłem, o co w tej grze chodzi. Po prostu musimy przetrwać sto nocy, yy, tak ulepszając swoją bazę, jakby w której centrum znajduje się ognisko. Do ogniska musimy regularnie dawać drewno, aby ognisko się nie zniszczyło. Możemy również w ognisku podpalać jedzenie, które możemy zdobyć ze zwierząt. Musimy uciekać przed zagrożeniem, zbierać jedzenie i tak dalej. Po jakimś czasie zaczęła się robić pierwsza noc i przez to musiałem wrócić do bazy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale tutaj w, na tej mapie całej grasuje bardzo niebezpieczny jeleń, który może cię zabić. A jak wszystkie osoby z twojej drużyny umrą, to automatycznie się przegrywa, więc wolałem nie ryzykować bezpieczeństwa naszej drużyny i wróciłem do ogniska. W międzyczasie zauważyłem, że nasze ognisko ma różne poziomy i za osiągnięcie następnego poziomu mapa się powiększa o ileś procent, co umożliwia zdobycie większej ilości zasobów oraz jedzenia. Już po niedługim czasie nastąpiło nasze pierwsze spotkanie z niebezpiecznym jeleniem. Na szczęście byliśmy na terenie ogniska, więc nic nam nie groziło. Ja chciałem po prostu dodać takiego klimatu do filmu. Podczas tego, gdy się zapoznawałem z różnymi mechanikami i poprawiałem swoje umiejętności w tej grze, tak yy, szybko leciał czas, że właściwie dopiero gdy cokolwiek ogarnąłem oprócz tego, co wam powiedziałem, był już dzień trzeci w tej grze. Dalej się zastanawiam, czy to wina Tuska, czy może tego, że każda rozmowa wyglądała tak.
No to Piotrek. Masz. Piotrek, masz. Piotrek.
Co, co, co?
Weź to pod E. Pod E.
Ale do sakiewki? Czekaj, to muszę odłożyć najpierw do ogniska. A po jakimś czasie grania y, włączyła się jakaś animacja. Dalej nie wiem, o co z nią chodzi, ale sami zobaczcie.
No, masz tą animację?
Gdzieś głęboko w lesie. Pominąć mam to w dupie.
Przed chwilą było pięć tysięcy jedzenia! Czemu ty zeżarłeś wszystko? Wczoraj już graliśmy, też mówiłem, zjadłem jednego steka, było pięć tysięcy steków przy ognisku, zjadłem jednego steka.
<laughs> Kocham to. Otwórz skrzynkę, klikam szybko. A na początku dnia czwartego udało mi się zdobyć latarkę. A po co latarka? Jedyne co wiem, to że tą latarką można odstraszać jelenia. O kurde, uciekam.
Tak zwane wilki alfa, samce alfa.
Yo, idę rąbać drewno. Po raz sześćdziesiąty dziewiąty.
Ja dobra.
Where is my food?
To może gadać jak mój kole...
Dawaj mi food.
O kurde, ile ich tu jest!
Dobra, ja biję tych dziadów, patrz to, jaki jestem skillman, nie?
Ja idę tu wyspę spalić.
A na początek dnia piątego zbierałem dużo jedzenia oraz poznawałem nowe mechaniki tej gry.
Dobra, daj ich na sobie.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerem.
Dwie. Czekaj, ja już na drugim końcu mapy.
Jeden chciał być papieżem, drugi chciałby być żołnierzem.
Żarty, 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 żarty. Ej, chłopaki, trzeba...
Jeden ładny, drugi brzydki.
Trzeba ogarnąć. Ej, chłopie, znalazłem niedźwiedzia.
Nice. Po jakimś czasie zauważyłem, że jakieś półki pojawiły się w naszej bazie, ale nie chciałem się o to pytać, żeby nie wyjść na człowieka, który żyje pod kamieniem. Ale i tak na niego wyszedłem. Zaraz sami zobaczycie dlaczego.
Masz ammo do rewolwera, idioty.
Ej, kanister z paliwem wam tutaj rzuciłem, bo nie wiem, gdzie go mam dać i co się z nimi robi. W końcu.
O. O, mamy więcej, mamy, nasza mapa jest większa.
O, mi, y, y, niedźwiedzia bije. Bije niedźwiedzia. Czemu nie mogę go zabić?
Ej, zostaw, zostaw niedźwiedzia, zostaw, zostaw, zostaw.
Wilka jakiegoś widzę, on mnie goni. On mnie goni, bije mnie. Wilk jakiś.
No, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
Uciekłem już. Ledwo uszedłem z życiem i to mi właśnie uświadomiło, że w tej grze muszę być bezpieczny na każdym kroku. Head and Shoulders.
To jest sponsor dzisiejszego odcinka. O!
No właśnie to chciałem powiedzieć, więc zamknijcie się wszyscy. Head and Shoulders operuje super antyperspiranty. Czemu tu są jakieś kolce? Jak na nie skaczę, to nic mi się nie dzieje. W międzyczasie stwierdziłem, że pozbieram dużo jedzenia, tak aby wystarczyło dla każdego na długi okres czasu.
Czekaj, czekaj, trzeba wziąć ten. Trzeba zrobić to dobre.
O kurde! Goni mnie jakiś, goni mnie jakiś dziad!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. La, latarką!
A jak się latarkę odpala?
Chłopie, goni mi pięć tysięcy wilków.
Ej, czemu znalazłem jakiegoś grzyba, w którym stoi jakiś anioł? To było jedno z tych zdań, y, których nie spodziewałem się, że kiedykolwiek powiem. Będziesz atakowany dziś wieczorem. Nie patrzcie lepiej pod łóżko. Jeszcze nie zamykajcie okna. Niestety po jakimś czasie jedna z naszych osób niestety umarła. Ale odżyła.
Użytkowniku, zostałeś wybrany jako y, dzisiejszy zwycięzca iPhone sześć S.
<laughs> Kocham to. Dawid Jasper. Ej, czemu tu jest jakaś papryczka chili? Jak się ją je?
Ej, weź jeszcze raz, zjedz i biegnij.
O kurde, co jest? Po jakimś czasie bardzo dobrze nam szło, ale już za niedługo miało się to zmienić.